Jako pion innowacji zajmujemy się wdrażaniem rozwiązań, które pozwolą na dekarbonizację naszej działalności. Takie wymogi narzucają na nas i przepisy Unii Europejskiej, i przepisy krajowe, na przykład polityka energetyczna Polski. Dlatego też poszukujemy takich rozwiązań, które pozwolą na wdrożenie odnawialnych źródeł energii. I to różnych odnawialnych źródeł energii. Chcemy wykorzystywać energię słońca, energię geotermalną czy energię aerotermalną poprzez zastosowanie pomp ciepła, zarówno w układach naszej sieci ciepłowniczej, jak i w źródłach rozproszonych. Jeżeli chodzi o pilotaże, które już rozpoczęliśmy, to dzięki współpracy z Zarządem Budynków Komunalnych wytypowaliśmy kilka czy kilkanaście lokalizacji i obiektów, w których będziemy mogli zastosować te nasze innowacyjne rozwiązania. Kilka instalacji już się udało wykonać. To są układy hybrydowe łączące na przykład powietrzne pompy ciepła z fotowoltaiką, zarówno na cele centralnego ogrzewania, jak i ciepłej wody użytkowej, ale także pracujemy teraz nad rozwiązaniami, gdzie chcemy zastosować fotowoltaikę do produkcji wodoru, który potem będziemy mogli wykorzystać na przykład w jednostkach kogeneracyjnych i zastosować ten wodór do współspalania razem z gazem ziemnym w rozproszonych źródłach, które będziemy chcieli instalować na sieci ciepłowniczej, mając na uwadze to, że nasi główni dostawcy energii, to znaczy Polska Grupa Energetyczna, Energia Ciepła, jak i C E S Skawina, będą musieli zmodyfikować swoje, czy zredukować swoje moce produkcyjne, a my czymś tą energię będziemy musieli zastąpić. To w zasadzie już się dzieje, to ciężko mówić o przyszłości, to jest teraźniejszość, dlatego wdrażamy te rozwiązania pilotażowe i cały czas je testujemy, żeby mieć gotowe rozwiązania, które będziemy mogli zastosować po prostu w sposób komercyjny. Tak naprawdę czekamy tylko w tym momencie na, na uregulowanie uwarunkowań prawnych, to znaczy koncesję, którą już dostaliśmy na dwa źródła odnawialne, ale teraz czekamy na zatwierdzenie taryfy na dostarczanie ciepła ze źródeł odnawialnych i będziemy mogli taką ofertę komercyjną zaoferować naszym klientom. Naszą ideą jest to, aby klienta tak naprawdę, żeby dla niego nie miało znaczenia, z jakiego źródła będzie pochodziła energia. Docelowo będziemy dążyli do tego, żeby generalnie klient kupował od nas, może kupował to jest złe słowo, ale będziemy mu dostarczać komfort cieplny, nie energię w postaci gigadżula, ale komfort cieplny. Klient będzie miał za zadanie tylko ustawić sobie wymaganą temperaturę u siebie w mieszkaniu, w budynku czy, czy w biurowcu. Natomiast naszym zadaniem będzie dostarczenie takiej ilości energii, która ten komfort cieplny mu zapewni. Po co to robimy? Tak jak wspomniałem, Wymagają od nas od tego regulacje i unijne, i krajowe, ale tak naprawdę coraz większa jest świadomość naszych klientów, coraz częściej dostajemy zapytania, jak bardzo ekologiczne jest ciepło, które dostarczamy, jak bardzo jest ono zielone. Dlatego też musieliśmy odpowiedzieć w postaci przygotowania czy przygotowywania oferty komercyjnej, i, e, która pozwoli na dostarczanie ciepła ze źródeł odnawialnych. Z drugiej strony kwestie związane z dekarbonizacją, e, z faktem, że Kraków chce być zieloną stolicą e, Europy i w jak największym stopniu chce dekarbonizować wszystkie swoje systemy, w tym system ciepłowniczy, też powoduje, że chcemy się wpisać w te, w te działania i chcemy przygotować taką ofertę, która będzie odpowiedzią na oczekiwania mieszkańców Krakowa.